Szanowni Państwo, chciałbym nawiązać do tytułu kongresu, czyli Zdrowie psychiczne dla wszystkich. Zdrowie psychiczne dla wszystkich. To pierwsze takie skojarzenie oczywiście jest takie, że chodzi o deinstytucjonalizację. Rozumianą w ten sposób, że wsparcie jest oferowane nie na samym końcu, jak już problemy są poważne i tylko dla ograniczonej liczby osób, ale bardziej środowiskowo i jak najwcześniej. I chcę powiedzieć, że to się z pewnymi oporami, trudnościami, ale dzieje. Bardzo wiele dobrego na przykład dla polskiego systemu wsparcia uczyniły środowiskowe domy samopomocy. I to nie tylko dla tych osób, które są objęte przepisami ustawy dotyczącej zdrowia psychicznego, bo to oddziaływuje także na pomoc, na przykład organizowanie pomocy dla seniorów. To po prostu taki nurt, w którym się mówi, że ta pomoc, no właśnie, powinna być taka mniej zbiurokratyzowana, a bardziej taka funkcjonalna, dostosowana do realnej sytuacji osoby jednak mieszkającej u siebie na co dzień. Chcę również powiedzieć, że to zdrowie psychiczne dla wszystkich, to dla wszystkich oznacza również pewien sposób działania, docierania ze wsparciem, który nie naznacza, który nie odciskuje takiego piętna, że jesteś kimś, kto jest inny od pozostałych i w związku z tym to pomaganie zamiast integrować, to tak trochę izoluje. W tym kontekście chcę powiedzieć, że pan prezydent zgłosił do parlamentu taki właśnie projekt ustawy o centrach usług społecznych z taką właśnie intencją, żeby po pierwsze ta pomoc nie była selektywna, tylko powszechna i żeby się nie wiązała z uzyskaniem statusu klienta pomocy społecznej, tylko właśnie, żeby mieszkaniec po rozmowie, ale niekoniecznie takim formalnym wywiadzie środowiskowym i bez decyzji administracyjnej miał dostęp do różnego rodzaju usług społecznych, także dotyczących obszaru zdrowia psychicznego. Chciałbym również, korzystając z możliwości, zaprosić Państwa do udziału 1 lipca. Będzie w gmachu Politechniki Warszawskiej pod auspicjami pana prezydenta z jego osobistym udziałem Kongres Poradnictwa. Intencja jest taka, żeby stworzyć maksymalnie właśnie dostępny, powszechny system usług poradniczych jako usług pierwszego kontaktu, od których zaczyna się wsparcie, zaczyna się pomoc. I chodziłoby, żeby tam wzięli udział ludzie, którzy zajmują się poradnictwem z różnych nurtów, także w tym nurcie zdrowotnym i żeby to było objęte również problematyką zdrowia psychicznego. Więc zapraszam wszystkich do udziału w tym wydarzeniu. I wreszcie chciałbym powiedzieć, że To wsparcie dla wszystkich, to wsparcie o charakterze środowiskowym, to jest również związane z tym, żeby nie zamykać się w takich niszach, w takich, gdzie po prostu specjaliści z jednego zawodu próbują udzielić wsparcia, tylko raczej współpracują ze sobą. Taki wybitny znawca problematyki profesjonalizacji zawodów, Talcott Parsons, mówił o tym, że jednym z takich podstawowych nurtów profesjonalizacji jest tak zwany rozwój przez różnicowanie. Że powstają nowe specjalności, które stają się potem zawodami, niektóre z nich profesjami. To jest taka dynamiczny proces, który też powoduje wiele różnych napięć. I teraz tak naprawdę tego typu spotkania służą właśnie temu, żeby spotykali się ci wszyscy, którzy zajmują się pomaganiem i uzgadniali między sobą, co należy robić w interesie tych, dla których to wsparcie jest, do których to wsparcie jest adresowane. Życzę Państwu w imieniu Pana Prezydenta, żeby ten kongres był właśnie takim miejscem spotkania, takim miejscem wspólnej refleksji. Bardzo dziękuję.